Dobry wieczór, pani Danuto.
Dobry wieczór.
Prześlicznie pani wygląda, piękna kreacja, w ogóle dzisiaj pokaz Macieja Zienia. Jak się pani czuje, że może tutaj pani być dzisiaj z nami?
No jestem szczęśliwa, że jestem gościem w, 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 na tak wspaniałej, fantastycznej uroczystości dwudziestopięciolecia e, pracy e, Macieja Zienia.
A miała pani wcześniej możliwość z nim współpracy?
Przez lata całe. E, właśnie przed, przed chwilą rozmawialiśmy o tym. Nie pamiętam, który to był rok, ale to musiał być jakiś początek e, dwutysięczny, chyba dwa tysiące czwarty, mniej więcej, dwa tysiące czwarty prawdopodobnie. E, I wtedy chyba spotkaliśmy się po raz pierwszy. I od tego czasu e, to jest bardzo ciekawa przygoda i ja czuję się rzeczywiście pod Maćka skrzydłami, pod jego opieką, jeśli chodzi o, o e, ubiory na, na, na różne imprezy, premiery i tak dalej. I nie tylko.
Ja muszę zapytać o pani kultową rolę w filmie Nigdy w życiu, ponieważ ten film uwielbiają wszyscy, i młodzież, i starsi. Jak w ogóle pani wspomina ten czas i siebie oglądającą na ekranie w takim filmie, który wywołał takie poruszenie wśród widzów?
No to jest, dla mnie jest to ogromne zaskoczenie, że, że ten film, film właśnie do, do, dotąd jest żywy i że jest, e, i że jest znany i żywy i cytowany przez młodzież. To jest niesamowite. Um, e, I oczywiście ja z ogromnym sentymentem, jeśli, jeśli udaje mi się, nie, nie widziałam go nigdy w całości po premierze, od premiery, natomiast zdarza mi się czasami nadziać na, w telewizji na jakieś fragmenty. I, i oglądam to z, z ogromnym sentymentem. To jest, to była rzeczywiście niezwykła przygoda. Nie, nie w każdym momencie tej przygody dla mnie łatwa, ale, ale w sumie w tej chwili myślę o tym z, z ciepłem wielkim. Poza tym to jest niesamowite, co, co mnie też zaskakiwało, kobiety spotykane przez lata, ale zwłaszcza w tym czasie okołopremierowym, czy tam po, po, tuż popremierowym, kobiety spoty-, spotykane w, w różnych miejscach, w sklepach, na ulicy, w banku, em, które mówiły, które zwierzały, zatrzymywały mnie, dziękowały mi i <laughs> zwierzały się ze, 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 ze swoich losów yy, i opowiadały o, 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 o tym, jak zmieniło się ich życie, jak właśnie też zdecydowały się po obejrzeniu tego filmu zmienić zwrotnicę i zacząć nowe życie.
Tak, bo mimo tego, że to jest fabular, fabuła filmu, to mimo wszystko takie rzeczy zdarzają się w prawdziwym życiu.
No takie rzeczy często zdarzają się w prawdziwym życiu.
A ja mam pytanie do pani, ponieważ jeszcze pół roku temu mówiła pani, że chciałaby namówić córki do tego, żeby być już babcią, żeby były wnuczki. Zmieniły zdanie?
No na razie nie słyszę. Nie, nie, nie ma żadnej informacji na temat. <laughs> <laughs> na temat wnuków.
A to by było Pani takie spełnienie i marzenie, żeby już mieć tego upragnionego wnuka, wnuczkę?
Nie, ja nie mam jakiegoś ciśnienia. To znaczy nie mam ciśnienia w sobie i nie mam, nie, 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 nie cisnę, nie duszę e, e, moich córek. To jest ich życie, to, to są ich wybory, ich decyzje.
I po prostu e, Pani będzie na to czekać, aż wreszcie same podejmą decyzję odpowiednią.
Otóż to.
A jeszcze zapytam odnośnie ról, ponieważ no wiadomo, co chwila przychodzą, pojawiają się na rynku aktorskim no, nowi ludzie. I na przykład, czy Pani spotkała się z informacją taką od reżysera bądź od producenta, że jest Pani za stara dla jakiejś roli?
E, chyba tak, było coś takiego, ale teraz nie pamiętam, wyrzuciłam to z głowy. Tak, tak, coś takiego miało miejsce. E, ale nie pamiętam, czego to dotyczyło. Nie, nie pamiętam.
A właśnie, a dlaczego e, w ogóle w taki sposób jest, są traktowani tak naprawdę aktorzy, którzy z- zrobili coś na rynku polskiego filmu spektakularnego?
No ja nie wiem, to nie jest pytanie do mnie. Natomiast rzeczywiście jest taka tendencja, że d-, jeśli chodzi o aktorki, z mężczyznami prawdopodobnie jest inaczej, ale jeśli chodzi o aktorki, o kobiety, to bardzo często się to zdarza, że kobiety, że trzydziestolatkę gra dwudziestolatka, czterdzietolatkę trzydziestolatka. <laughs>
Okej.
No, ale myślę, że to się zmieni. Myślę, że to się zmieni, taka, taki wiatr idzie z, zza oceanu, tych pięknych, fantastycznych kobiecych ról, bez makijażu, bez make-upu, na surowo, takich żywych, prawdziwych twarzy, e, mięsistych ról i fantastycznych losów postaci.
A ma Pani jakieś takie niespełnione marzenie, niespełnioną rolę, w którym Pani by chciała zagrać w filmie?
Nie, nie mam, co sobie bardzo chwalę i dotyczy to również teatru. Nigdy nie miałam ról marzeń i na pewnym etapie życia zdałam sobie sprawę, że to ma duży sens, bo ja po prostu nie mam ról, które straciłam. Nie żałuję niczego, co mogło, co mnie ominęło, czego nie dogoniłam, co mi zostało odebrane. A wszystko, co dostaję, jest dla mnie niespodzianką, bo nie spodziewam się tego, nie myślę, nie marzę o tym. <laughs>
Okej, a jeszcze zapytam, jakie plany na święta i na Sylwestra i Nowy Rok, ponieważ teraz jest grudzień, to jest takie podsumowanie roku, co zrobiłam źle, co zrobiłam dobrze, co mogę poprawić, a jak wygląda to u Pani?
Nie, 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 nie robię podsumowań. Natomiast marzę o spotkaniu rodzinnym, dom, e, przyjaciele, przyjaciółka przyjeżdża do nas, z, przyjaciółka z mojego pierwszego teatru, e, która jest właściwie członkiem naszej rodziny. No i spotkania z, z dziećmi, z ich, z ich partnerami, z dziewczynami, z ich partnerami.
Z ich psami, ponieważ kiedy się wszyscy zjeżdżają, to mamy piątkę, mamy sforę. <laughs> Wesoła rodzina, tak.
Czyli wesoła rodzinka. Czy jak w tym roku wszystko się odbywa u pa- u pani, no to pierogi będą lepione, czy nie?
Będą lepione przez moją przyjaciółkę, która jest mistrzynią w lepieniu pierogów, w cieście pierogowym. No, farszu, farszu takoż, ale ciasto to jest, to jest rzeczywiście bardzo trudna piłka. A ona to robi niesamowicie. Pysznie, o właśnie. Przełykam ślinkę. A ja, ja nie, ja, ja to robię takie yy, proste rzeczy typu barszcz, a ona prawdopodobnie zrobi uszka. Aha, czyli musimy się już zbierać.
Tak. Dokładnie. Ja tylko jeszcze ostatnie pytanie. Jakie plany na przyszły rok? Czy zobaczymy jeszcze Danutę Stenkę gdzieś w kinie, na, w jakimś filmie?
A to pytanie proszę zadawać reżyserom, tudzież producentom, bo ja na nie nie znam odpowiedzi.
Okej.
Znaczy, tak, są, mam, mam, mam w, właściwie zdjęcia, jestem po zdjęciach. W październiku skończyliśmy, więc, ale nie wiem, czy on wystartuje w przyszłym roku, prawdopodobnie w, w kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie miał swoją premierę. No, za chwilę w przyszły, w przyszłym tygodniu, w przyszłym tygodniu e, premiera Kleksa.
Dobrze, super, dziękuję bardzo.